Cześć, witajcie w drugim odcinku. Tak jak obiecałem, film miał się pojawić w połowie marca, bądź też pod jego koniec, ale ze względu na niesamowite ilości deszczu, które jeszcze dolały nam w pole, no to mamy przestój, więc mamy dzisiaj odcinek wyjazdowy. Jesteśmy w górach. Oh yeah, piękne góry. Jesteśmy u mojego serdecznego przyjaciela Gustawa i będziemy dzisiaj tuningować jego ślicznotkę. Jego 30, a właściwie to nie będzie taki do końca tuning, tylko po prostu oledowanie. Będziemy ją oledowywać. Tak postaramy się zimitować tutaj oświetlenie 360, które mamy w Władimircu swoim i będzie to polegało na tym, że pewnie przyłożymy jakieś dwa halogeny tu u góry, damy jakiś kozacki tutaj tak po skosie. Dlaczego będziemy imitować? Bo nie damy nic po bokach, tylko powiedzmy jeszcze damy dwa tutaj z tyłu. No bo to wiadomo, no to nie są takie wielkie agregaty, które się ciąga 30, które musimy jakoś powiedzmy oświetlać kątem 15 metrów, tylko to przeważnie jest wszystko w granicach od 1,6 tam do 2 metrów góra, no nie? Dlatego wymienimy tylko, dołożymy tutaj te dwa halogeny. No to nic, ja tutaj załyczę się kawą. Gustawo właśnie szuka nam, tam jest już stolik przygotowany pod nasze dzisiejsze przygody. I włączę się, jak już coś chociaż rozplanujemy, coś przymocujemy. No zobaczymy ogólnie, jak to będzie wyglądało, także trzymajcie za nas kciuki. No i co, chwila nieuwagi i znowu sukces. Trzydzieniunia dostała teraz 6 pięknych halogenów. Tutaj na dole są też szerokokątne. Kurczę, no przefajnie to wygląda. Myślę, że da mnóstwo światła tutaj na kołach. No bo wiadomo, jak się sieje coś jesienią czy wiosną, jest już późna godzina, no to nie widać, gdzie się jedzie. Jeszcze tam orkę ogarniemy, no bo bruzdę widać z odległości, ale takie poślady po bronach czy po siewnikach, no to już tak ciężko. Nikt w snajperach tutaj nie jest. Ja może pokażę jeszcze w środku, jak to wygląda. Wsiądziemy tutaj do tej naszej trzydzieniuni.
No i mamy tak, kabelki są puszczone za uszczelkami, więc po prostu nie widać kompletnie, gdzie co idzie. Tu mamy naboczek i tu mamy całą centralę. Jeżeli chcemy, żeby nam się coś zaświeciło, to najpierw standardowo włączamy.
Odpal tą szmulę!
No właśnie, Gustaw.
Dzień dobry.
Włączamy sobie tutaj prądy. I tak, tu mamy przód, te właśnie szerokokątne, tu mamy górne na kabinie, a tu mamy tylne na kabinie. Okej, i zobaczmy, jak to ładnie nam tutaj świetnie. Nie wiem, czy mam GoPro ustawione tak, że mi nie przypadkiem nie ma takiej migawki do LEDów, ale wygląda to całkiem nieźle. Niestety deszcz nas zaczyna troszeczkę przeganiać, bo docelowo jeszcze, wiadomo, musi tu wlecieć jakiś nowy hermetyczny przełącznik tutaj. No, może go tak zaadaptujemy właśnie, żeby po prostu był tutaj w razie jakiejś przepinki wieczorem. No bo jak się pracuje zawodowo i prowadzi <laughs> gospodarstwo, no to czasami pracuje się po nocach i mamy różne takie dziwne atrakcje. No jeszcze tutaj mamy radio, tylko braknie nam dzisiaj czasu, żeby to zrobić. Przymocować je możemy tutaj na przykład. Myślę, że byłoby całkiem spoko. Ale ogólnie no wygląda to naprawdę zacnie. Ale się jaram. Coś pięknego. No to nic. Dziękujemy wam bardzo za oglądanie i do następnego. Cześć!